Hej, cześć, siemaneczko, dzisiaj będziemy właśnie zbierać balotki, tak jak obiecywałem. Tam trochę przerwał mi odcinek, bo mało pamięci i odcinki będą 6-7 minutowe, ale w końcu to naprawię, bo chcę wrzucić sianokosy, żeby nie robić, nie wiem, jutro dopiero odcinka kolejnego, tylko od razu dzisiaj dwa zrobimy. No i mój kolega niech się przywita.
Cześć, siemanko.
Głośno.
Cześć, siemanko! Marcelos 330.
Musi mówić głośno, bo siedzi kawałek dalej, a nie słuchać na odcinku, bo już jeden odcinek macie wstawiony. Widzę, że parę osób już polajkowało, zasubskrybowało, a więc fajnie, bo dopiero parę minut, a już parę osób subskrybuje mój kanał. Jeżeli będziecie subskrybować, bardzo się cieszę, bo będzie to wspierać mój kanał. Ja zaraz sobie wrzucę balotki i pojedziemy na strych, będziemy wrzucać i układać. Zesor po kolejnej akcji stoi, jeszcze nie sprzątnąłem, bo szybko chciałem już odcinek drugi nagrać, bo już tamten jest wrzucony, wszystko się zrobiło, dobrze jest. No a więc jedziemy. Dobra, ruszamy, cyk.
Tomka, dobra komórka w tym Ursusie masz. Lepszą niż u mnie, kurde. No siema.
Tutaj widzicie Marcelos 330 zbiera, balotki z nami dzisiaj przyjechał mi pomóc. Bo niestety, ale on nie ma co robić, bo on ma owce. U niego na kanale w końcu też będzie kanał. Będziecie mogli zobaczyć tutaj jego gospodarstwo tam dalej. Plus jeszcze jednego członka będziecie mogli zobaczyć, w końcu też założy kanał. Ja jako najszybciej założyłem, bo mogłem. Mi się udało fajnie, żeby założyć akurat teraz. Jeżeli wyświetlenia będą duże, to znaczy nie duże, no nawet 10 wyświetleń pod jednym filmikiem to będzie chęć, żeby to nagrywać. Mogę tylko tyle powiedzieć. Dobra, zaraz jedziemy już to zwalać. Marcel przyjdzie mi pomóc. Będzie mi wrzucał, ja będę układał, ale to dopiero zaraz. Jeszcze trochę wrzucimy.
Ja mam jeszcze drugą przyczepę, jak coś.
Głośniej musisz mówić, jak mówisz.
Jak coś, to ja mam drugą przyczepę.
Dobra. Za niedługo no, sobie zbierzemy i to będzie dzisiaj taki króciutki odcinek, jak pewnie wiele odcinków, bo ze żniw zrobię na przykład parę części, że trochę nagram młócenia, zbierania, tak jak teraz, bo będziemy mieli parę pól jednak do tego zbierania. Dobra, jedziemy zwalić już zero, bo już tylko parę kosteczek mi wejdzie. Czyli będzie dobrze wszystko, jak będzie dobrze.
Teraz za niedługo na lato będę miał nowe krowy, bo się wycielą. Świnki miałem 5, to jest już 38, bo tak samo miały dzieci. Co mogę powiedzieć? Mogę na przykład zaraz pójść szybko, to pokażę wam gospodarstwo drugie Marcela. Nowy nabytek polecie będzie najszybciej, jak ma być. Bo trochę teraz nie zrobiłem nowych nabytków. Siewy już wszystko zakończyłem, może na misję pojedziemy w następnym odcinku rozsiewać nawozy. No i teraz jedziemy ze sianem, zaraz ładujemy. Marcel przybiegnie tutaj, to będziesz rzucał. O, kostka nam spadła. Widzicie jak to jest. Tutaj mamy taką fajną wiatkę. Tutaj 60 podjeżdżam, gaszę. I cyk na rozrzutniczek, wezmę od razu balotka sobie wrzucę. No. Odcinki nie będą zawsze się pojawiały codziennie, bo czasami nie będę miał czasu, to coś muszę zrobić. To teraz ten wirus, to lekcje w domu przez komputer. To czasu powinno być więcej, ale ja tak wiem. Czy jaka nauka, to tak nie fajnie. Marcel, przybiegniesz, tu mi wrzucasz.
Już?
No, mówiłem. Odcinek będzie króciutki, bo jeszcze z dwie parę minutek, bo tylko postaramy się nam przyczepę zrzucić lub zobaczę. I będzie wszystko wtedy zrobione, bo nie chcę też długich odcinków robić.
Sąsiad, jeszcze ty masz nawet na dachu śnieg.
Dobra, dawaj! Ja czasu nie mam, gdzie ty jesteś? Jutro najprawdopodobniej kolejny odcinek się pojawi, bo jeżeli będę wrzucał, to raczej dwa takie krótkie z jakiejś misji, bo mogę na przykład na włożenie, jeszcze może dzisiaj wieczorem wrzucę, jak się uda, będę miał czas. Bo też nie zawsze będę mógł, bo no tak jakby kuzyn nie ma czasami internetu, bo tam jakieś prace są u nich. A jak słabo go słychać, to niestety nie jest moja wina, bo przez telefon drugi gadam, a mam wyciszone, bo nie chcę, żeby głosy były jakieś dziwne słychać. A tak teraz nie wiem, czy tak tu układać, poukładamy trochę, trochę nie. O, ładnie się układa. Zaraz odcineczek pewnie skończymy, rozrzutniczek jeden rozładujemy sobie poza odcinkiem, będziemy resztę rozładowywać.
Bo dużo też nie chcę robić długich odcinków. Na razie będą krótkie, jak wyświetlenia będą lepsze. Jeśli będzie chciał nagrywać, to będę robił długie odcinki. Co najmniej 20-minutowe. Też będą się pojawiały odcinki z Reala oczywiście. Tylko że to nie teraz. W późniejszym okresie. Już wszystko? No to my pojedziemy na pole i kończymy odcineczek w takim razie. Jeżeli chcecie więcej odcinków, to napiszcie w komentarzach i czy mają być dłuższe, czy podobają wam się takie krótkie akcje. Bo jeżeli chcecie długie odcinki, to powiedzcie i ja będę wtedy robił dłuższe. A więc pożegnamy się dzisiaj tutaj tak ładnie przy domku. Elo, elo 320, kończymy odcineczek. Życzę wam miłego oglądania.